Dzień dobry, witam Was serdecznie, kochani. W ogóle bardzo się cieszę, że mogę Was poznać. Mój kolega Karol Mulik przekazał mi informację, że powinnam tutaj być, dlatego jestem. Prowadził wywiad z panem Norbertem Smołą Smolińskim na ostatnim koncercie i stąd tutaj moja obecność. Co się dzieje niedobrego?
17 grudnia w Warszawie, dzięki uprzejmości naszemu przyjacielowi Norbertowi Smole-Smolińskiemu, będzie organizowany koncert charytatywny na rehabilitację Wojciecha po operacji. Wojciech ma dziecięce porażenie mózgowe prawej strony ciała od urodzenia. Uległ dwóm wypadkom w szkole, ale z racji tego, że Wojtek rośnie, potrzebna jest operacja, która się odbędzie 20 listopada. I po tej operacji jest potrzebna bardzo intensywna rehabilitacja. Oprócz samej rehabilitacji, zakupu rzeczy rehabilitacyjnych do domu, nowego materaca do spania, odpowiedniego krzesła dla niego, zapewnienie mu nauki domowej na ten czas, potrzebne są również po operacji, jakiś czas po operacji, turnusy rehabilitacyjne dla Wojtka, żeby doszedł do pełnej, przynajmniej jak najbardziej możliwej, skutecznej sprawności. I turnusy rehabilitacyjne, koszt jednego turnusu to jest około 20 tysięcy złotych, ponieważ ja jako mama muszę być obecna na turnusie z dzieckiem. Koszt rehabilitacji domowej, rehabilitanta, który będzie do niego przychodził w czasie, kiedy nie będziemy mogli jeszcze wychodzić z nim z domu, też jest bardzo kosztowny. Będzie utworzona zbiórka na zrzutce.pl, żebyśmy mogli zebrać odpowiednie pieniądze na rzecz leczenia Wojtka i jego rehabilitacji, pobytu w domu, wyjazdów do specjalistów, często poza Lublin, bardzo daleko. I właściwie cały ten, że tak powiem, rozmach serca jest właśnie skierowany w kierunku Wojtka i jego leczenia.
Jakie jest Twoje hobby i ile masz lat?
Mam na imię Wojtek i mam 10 lat. Moje hobby to jest rekonstrukcja drugowojenna i upamiętnianie żołnierzy wyklętych. Moje marzenie to jest zostać żołnierzem i być zdrowym. Zapraszam wszystkich na koncert charytatywny dla mnie.
Spodenki, buty oryginalne, torba, czapka i najważniejsza rzecz to ta flaga na prawym ramieniu. To jest flaga Polski. Prawdziwy z ciebie patriota i odważny człowiek. W czym mogę Wam pomóc?
W domu jest 5 dzieci. Wojtek jest czwartym dzieckiem, które urodziło się z dziecięcym porażeniem mózgowym w 30 tygodniu ciąży. Do tej pory na wszystko nam wystarczało pieniędzy, natomiast sytuacja, jaka nas teraz zastała, że mieszkamy z piątką dzieci na stacji, opłaty są bardzo wysokie, właściwie większość pieniędzy, które mamy, pochłania życie codzienne i opłaty, które musimy wykonywać, sprawiło, że po prostu nie mamy funduszy na to, żeby wesprzeć Wojtka tak, jakbyśmy chcieli. Moim marzeniem jako mamy jest to, żeby Wojtek był zdrowy, ale zdaję sobie z tego sprawę, że nie będzie nigdy tak, że będzie dzieckiem zdrowym. Czasu się nie cofnie, a trzeba mu pomóc. I na miarę możliwości też apeluję do wszystkich ludzi dobrego serca, bo nie jest mi łatwo prosić o pomoc. Wymaga to ogromnej pokory. Żeby nie tyle pomogli mi, co mojemu dziecku. Dojść przynajmniej do takiej sprawności, żeby któregoś dnia za 2 lata stanął na nogach i był na tyle sprawny, że sobie w życiu poradzi. Że nie będziemy już musieli prosić o tę pomoc, bo będzie nas stać na tą pomoc doraźną dla niego. I mam nadzieję, że Pan Bóg da, że ta nasza cała sytuacja kiedyś się zmieni. Że będę matką, która będzie miała swój dach nad głową i będzie mnie stać zapewnić mojemu dziecku najwyższy poziom leczenia, puszczenia go w przyszłość. Że będę miała taką możliwość, żeby cokolwiek się nie działo, mógł na mnie liczyć. Dlatego bardzo proszę wszystkich i jestem Wam wszystkim wdzięczna za to, że może w tak dla niektórych osób drobiazgowej rzeczy, bo to są tylko pieniądze, ale dla nas to jest jego zdrowie, to jest start w jego przyszłość i możliwość zapewnienia mu jak najlepszego bytu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie.
Dziękuję za miłe spotkanie. Do zobaczenia na koncercie. A Państwa zapraszam serdecznie do udziału w koncercie. Prośba o pomoc dla Wojtka i dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.